Dzień dobry, witam serdecznie. Tomasz Barszczewski, Kancelaria KNF Team. Chciałem Państwu razem się z Jackiem przedstawić pakiet ochrony prawnej i pokazać możliwości, jakie występują. Więc Jacku, oddaję Ci głos. Proszę.
Witam serdecznie, Jacek Święc, dyrektor do spraw kancelarii KNF Team. Chcieliśmy właśnie tutaj wspólnie z prezesem, z panem Tomaszem, Państwu pokazać platformę prawną, która myślę, że zrewolucjonizuje pewne rzeczy. Jeszcze jedno ważne słowo, kim jest w ogóle KNF Team? Jest to kancelaria, która zrzesza wszystkie podmioty prawne wyspecjalizowane w różnych dziedzinach prawa, czyli w jednym miejscu, moi drodzy, macie wszystkich specjalistów z zakresu prawa, macie wszystkich adwokatów, notariuszy, rzeczoznawców, radców prawnych, doradców podatkowych. Macie też firmę CUK, która niedawno tutaj zaczęła współpracę z KNF Team, gdzie w jednym miejscu macie wszystkie firmy ubezpieczeniowe, dlatego jest cena konkurencyjna, że zawsze będziecie mieli opcję najtańszego tego ubezpieczenia, które sobie wybierzecie. I tutaj, jeżeli na głównej stronie sobie przejdziecie w zakładeczkę, gdzie są te wszystkie kafelki, to też mniej więcej jest rozpisane, jakie sprawy, czy to są kredyty, czy to są właśnie sprawy wigoru, czy jakiś wypadek, odszkodowania, czy to ma być ubezpieczenie. I to ma być właśnie dla Was takie ułatwienie, ale też chciałbym, żebyście mieli z tyłu głowy, że wszystkie sprawy, które tylko do prawników możecie zapytać, bo tutaj macie też 6 bezpłatnych zapytań i analiz prawnych co roku. No i też chciałbym Państwu powiedzieć, że na dzień dzisiejszy bardzo ważne, żebyście mieli z tyłu głowy, że na tapecie są wszystkie kredyty, nie tylko walutowe we frankach i w innych walutach, ale też kredyty hipoteczne, jeżeli chodzi o WIBOR, kredyty konsumenckie, ponieważ w 95, a nawet więcej procentach te wszystkie umowy są nieważne, ponieważ mają złe zapisy, tak zwane klauzule abuzywne, dlatego warto dać to do analizy, a z tego względu właśnie, że te sprawy troszkę dłużej trwają i na te wynagrodzenie trzeba zaczekać, to uruchomiliśmy właśnie taką platformę prawną, gdzie właśnie na pakietach od podstawowego, no, który jest za 0 złotych, można korzystać, ale żeby zarabiać na tej platformie, na pakietach płatnych, trzeba mieć minimum ten pakiet Rodzina VIP w kwocie 100 złotych. Tu jest jeszcze pakiet standard, pakiet premium dla takich średnich firm, pakiet VIP za 1500 złotych brutto dla dużych firm. Tam jest ogromny, rozbudowany pakiet z korzyściami dla tego przedsiębiorcy, ale to dzisiaj tych pakietów tak szczegółowo nie będziemy omawiać. Pokażemy tylko właśnie, jak wygląda ulotka tutaj do pakietu Rodzina VIP, który jest w kwocie 100 złotych. Tutaj też macie możliwość otrzymania takiego swojego kodu QR, gdzie możecie mieć to właśnie spersonalizowane. I zobaczcie, tutaj oprócz 6 informacji prawnych jest również konsultacja prawna, weryfikacja dłużnika, pomoc w założeniu firmy, pomoc w sprawach spadków darowizn, znalezienie prawnika wybranej specjalizacji, analiza pism otrzymanych z różnych urzędów, banków, towarzystw ubezpieczeniowych, różne sporządzanie pism oraz skarg na czynności komornika, kosztoryszy rzeczoznawców, dedykowana infolinia, zamknięta grupa klientów, taki certyfikat ochrony prawnej, alerty prawne, pomoc w uzyskaniu dofinansowania lub pożyczki niskoprocentowej, no i cała kompleksowa ochrona klientów i majątków, czyli chodzi o te ubezpieczenia, o których już wspomniałem. Także jak widzicie, za kwotę 100 zł miesięcznie jest tutaj bardzo, bardzo dużo korzyści, a jeszcze dodatkowo pokażemy, jakie korzyści będziecie mieli, polecając te pakiety. I dlaczego zrobiliśmy te pakiety, żebyście mogli zarabiać co miesiąc fajne pieniądze, ponieważ na niektóre sprawy trzeba zaczekać. Przy tych kredytach, o których wspomniałem, to jest no, półtora roku, 2 lata, przy tam wypadkach jest to parę miesięcy nieraz czy krócej, ale żeby Państwo mieli takie pieniądze na już, to dzięki temu, że tutaj polecacie te pakiety płatne, zarabiacie co miesiąc systematycznie pieniądze, bo te składki są co miesiąc płacone. Ja tu dzisiaj pokażę z prezesem tą składkę na przykładzie 500 zł. Zobaczcie, Darek tutaj zaprosił Anię na pakiet 500 zł i on od razu dostał 30%, bo startujemy tutaj od 30% i to jest super, czyli dostał 150 zł prowizji za składkę Ani plus jeden punkt do konkursu, o którym tam później pokrótce powiem. I tutaj ważne jest to, żeby dostać prowizję, to trzeba mieć zarejestrowaną przynajmniej jedną osobę. I teraz tak, zobaczcie, Ania tutaj się wzięła ostro za pracę i 4 osoby zarejestrowała. Dla Ani tutaj, jak widzicie, jest za te 4 osoby po 150 zł, bo 30% z tych 500 zł. To jest 600 zł, fajna prowizja już, nie? Na początek, plus 4 punkty do konkursu. Ale co tu się wydarzyło dalej? Zobaczcie, na czerwono macie zaznaczoną Agatę, która jest już osobą tutaj szóstą, ponieważ Darek też się tutaj liczy do awansu, czyli Agata została szóstą osobą i Darek z automatu awansował na 35%, czyli dostał dodatkowo z Agaty 25% nad prowizji, ponieważ Ania jest na 30, Darek na 35 w tym momencie, czyli ma 5% między prowizji od Agaty. No i pytanie dla Państwa, ile zarabia Jacek, Ada I tutaj Aga. Na dzień dzisiejszy jeszcze nic, bo pamiętajcie, że warunkiem jest to, że minimum jedną osobę musicie zaprosić, która opłaci pakiet i wtedy jest pierwsza prowizja. No i tutaj w przykładzie widzieliście wcześniej od Darka z pakietu 500 zł jest to 150 zł. I teraz pokażę Wam jeszcze jakby inną konfigurację, bo tam widzieliście, że Darek tylko jedną osobę zarejestrował, Ania 4 osoby, ale zobaczcie, tutaj mamy na przykład taki szybki awans. Darek zaprasza od razu aż 4 osoby na ten pakiet za 500 zł i w tym momencie ma 4 razy 150 zł, czyli 600 zł on dostaje 4 punkty i w tym momencie, co jest fajne, on też za to, że zrobił taki szybki start, a na to ma 30 dni od momentu, kiedy pierwsza jego osoba opłaci tą składkę, dostaje dodatkowo premię 500 zł oprócz tych 600 zł, czyli już 1100 zł zarabia. Do tego ma 4 punkty do konkursu, ale od razu ma też, będąc na 35%, bo w tym momencie zrobił ten szybki start, między prowizję z osób poniżej 5% i awans, zobaczcie podsumowanie awansów, jeżeli on na 35%, czyli ma 5 osób razem z sobą, to w tym momencie też tutaj dostaje fajne prowizje plus tą premię. Tutaj ma druga opcja, gdzie na 40% też to jest minimum 15 osób razem z tobą, które są liczone do awansu, no i na 45% 30 osób razem z tobą, no i tak dalej. Tam oczywiście to się pnie do góry według tabeli i w tej tabelce, zobaczcie, macie w jednej tabelce macie wszystkie awanse i prowizje pięknie rozpisane. I jak popatrzycie tutaj od prawej strony na tą ostatnią rubrykę, patrząc od dołu, to jest taki start właśnie w tym programie pakietów, zaczyna się od 30%, także dla mnie naprawdę no, to jest szczodre wynagrodzenie, jak na początek. Tutaj później awansujecie na 35%, na 40% i w górę, ale zobaczcie teraz sobie na lewą stronę tabelki od jedynki od dołu, gdzie jest bon porady 1. Jak jesteście na 30%, macie od spraw 5%, ale jak już awansujecie według tego przykładu, który pokazaliśmy, na 35%, macie 5 osób w danym okresie razem z sobą, to od spraw macie 10%, czyli już macie te prowizje podwójne.
Jak awansujecie na 40%, macie 15%, bo macie 15 osób tutaj do zrobienia w kwartale. To jest bardzo dużo, 15 osób w całym waszym zespole. Jak zrobicie w kwartale, macie 15% i tak dalej w górę, czyli równolegle awansując na wyższe poziomy w pakietach, równolegle awansujecie na też tutaj wynagrodzenie od spraw, z czego też macie międzyprowizję, bo jeżeli wy jesteście na 10%, a ktoś jest na 5% od spraw, to od niego też dostajecie między prowizji 5%. Także w jednym miejscu tabelka fajnie zrobiona i prosto opisująca. Takie szybkie, przykładowe wynagrodzenie za sprawy, to będziemy też tam w przyszłości omawiać na takich webinarach technicznych, ale zobaczcie, ten pierwszy tutaj punkt na kredycie frankowym, wartość sporu 300 tysięcy, co i tak jest takie małe, bo są przeważnie sprawy 500, 600. Macie 1845 zł i to jest wszystko tutaj przykład podany spraw, gdzie dostajecie wynagrodzenie na tych 5%, ale jak już wchodzicie na 10%, to takiego kredytu dostajecie ponad 3690 zł, także to jest fajnie, nie? I od innych spraw również wtedy awansujecie. To, co mówiliśmy o tych punktach, które zbieracie, zobaczcie, zbieracie sobie punkty do konkursu i wy sami decydujecie, w którym momencie chcecie je wybrać. Konkurs nie ma jakiegoś określonego terminu. Ja na przykład sobie, jak nazbierałem 30 punktów, to wybrałem sobie na bon 500 zł na paliwo i dzięki temu mogę za darmo jeździć, ale niektórzy może będą chcieli zbierać na jakąś wycieczkę na 4000 albo na uncję złota, która dzisiaj prawie 9000 polega. Także fajne to jest, że macie taki dodatkowy cashback w postaci tych punktów do konkursu do wybrania. I słuchajcie, na koniec tak króciutko, bo dzisiaj to ma być krótko, zwięźle, jak wygląda rejestracja. Wchodzicie na główną stronę www.knfteam.pl, zakładkę ochrona prawna i od razu na górze macie taki formularz, gdzie wpisujecie imię, nazwisko, adres mailowy, kod pocztowy i zaznaczacie, czy kto was polecił do kancelarii KNF Team, wpisujecie swoje imię, nazwisko. Jeżeli wy kogoś polecacie, on musi wasze imię i nazwisko wpisać. Jeżeli ktoś was polecił, to też musicie to wpisać. Wybieracie, tak jak widzieliście tam w przykładzie, było podane, że pakiet na przykład premium za 500 zł. Ale pamiętajcie, że ważne jest to, żeby brać udział tutaj w awansach i w projekcie do tutaj pakietów płatnych trzeba mieć minimalny pakiet VIP Rodzina za 100 zł. Tutaj wszystko zaznaczacie, zaznaczacie te dwie ostatnie pozycje, te zgody, klikacie wyślij i z automatu Jeżeli wy jesteście przez kogoś rejestrowani albo kogoś rejestrujecie, prosicie, żeby wszedł na maila i zobaczył, czy dostał takiego maila z KNF Team. I trzeba tutaj zrobić bardzo ważną rzecz, kliknąć w ten link do weryfikacji mailowej, bo to ze względu na te RODO trzeba to wszystko zrobić tu zgodnie z prawem i to jest cała wasza procedura. W tym momencie do 24 godzin będzie taka informacja, otrzymacie telefon powitalny z KNF Team i dostaniecie na maila oprócz powitalnego telefonu certyfikat, na którym są wszystkie namiary do kancelarii, łącznie z telefonami, adresami mailowymi i ten certyfikat będzie opisany właśnie bardzo ładnie, co tam macie w tym zawarte w każdym danym pakiecie. No i z mojej strony to tak wszystko na początek, żeby Wam pokazać w pigułce, że jest to fajny, super program i naprawdę możecie zarabiać już na początku co miesiąc systematyczne pieniądze, a później mieć jeszcze dodatkowo takie fajne pieniądze już od wszystkich różnych spraw, które zgłosicie. Także z mojej strony to wszystko. Ja dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo za wyjaśnienie. Gratuluję osobom, które to wysłuchały i oczywiście pomagajmy i zarabiajmy. To jest bardzo ważne. Realizujmy misję naszej firmy, czyli pomagajmy po prostu osobom poszkodowanym. Więc cieszę się, że Ci się tak udało przedstawić ten projekt. Zapraszam Państwa do rejestracji, do zadawania pytań. Dziękujemy bardzo i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.